Witajcie serdecznie w kolejnym filmiku z Last Epocha. Obiecałam zabawę runkami dominacji. Przygotowałam dziewięćdziesiąt dziewięć, o ile się nie mylę, amuletów. Tyle udało mi się nazbierać. Mamy siedemdziesiąt osiem runek. No i zobaczymy, czy nam coś z tego wyjdzie. Jeżeli nie, mam przygotowane trochę reliktów. Niedużo, no ale będę musiała filtr zmienić, żeby je zbierać w ogóle, bo nie były dołożone do filtru. No dobrze, zaczynajmy zabawę. Tylko zrobię sobie tak, żeby się nie mieszało. Mogłam to wcześniej poukładać, no ale zapomniałam, że najprościej będzie po prostu z shiftem prawym. Myślę, że będzie dobrze. Mroźne serce elementalisty. Miał być z shiftem, no ale... Łzy lasu. Nie no, idzie świetnie, nie? Bez potencjału nawet. Dwa. Legendarny potencjał dwa. Zero, zero. Zero. Jeden potencjał. Nie wiem, czy zostawiać to w ogóle z jednym potencjałem. Ale mam jeszcze trochę miejsca na nie. No bez to już na pewno pójdą wszystkie na sprzedaż. Nie muszę zamykać, muszę pamiętać tylko, żeby przejeżdżać na bok. Pierwsze poświęcenie. Słabiutkie. dziewięć tylko penetracji. A szukam właśnie poświęcenia. Tych nawet jedynki. Chociaż. Widzicie, to jest takie chomikowanie. A nuż widelec się przyda. Chociaż szczerze w to wątpię. Sprzeda się, jak się nie przyda. Kolejne poświęcenie, <laughs> jeszcze lepsze. pięć penetracji.
Albo jest za dużo rodzajów tego, tych amuletów. Nie ma co się bawić. Albo powinniśmy to robić na innej postaci, której to nie przyda się taki amulet. Też mówią, że to takie zabobony, że to nie ma znaczenia. Też tak myślę. Jak ma wejść, to wejdzie. Tylko ciężko już, już nazbierać tyle tych amuletów, bo mnóstwo tego przerabiam. Ładny. Ach, i żeby tu jeszcze był potencjał, nie? Chociaż obrażenia nie najlepsze. Ale penetracja. Hmm. Trzy. Silny umysł z potencjałem trzy. Pięć penetracji. No ale nie można powiedzieć, że nie lecą na mnie. Dostajemy je. Taka trójeczka jakby poleciała. Och. To by było coś cudownego. Tylko że to jest tak, że im rzadszy item i na niższy level, tym większą ma szansę, że wypadnie potencjał. Więc tu nie ma co liczyć. Bo to jest na poziom osiemnasty. A tutaj mamy na poziom siedemdziesiąty pierwszy. Dlatego też rzadziej potencjał wskakuje. Tutaj mamy jakiś taki w środku. Pomiędzy już zrobionymi. siedemdziesiąt obrażenia, trzynaście penetracja. Całkiem, całkiem. Hmm. Skuteczność leczenia mniejsza. No i oczywiście to, że mam tutaj wkręcone dwa dodatkowe afiksy.
Esencja chimery. Jeden potencjał. Ale tylko czterdzieści siedem błyskawicy obrażenia. Więc no w żaden sposób nie zrobię go lepszym. Ale przynajmniej z potencjałem. No proszę, kolejny, ale jaki penetracja wysoka, ale obrażenia od błyskawic trzydzieści cztery procent. Ja chyba za dużo chcę, nie? I kolejny, tym razem obrażenia wysokie. Potencjał. Penetracja wyższa. No żeby tu były dwa potencjały, to już bym się bawiła. Hm. Klepsydra Aurory. I kolejny. Poświęcenie, jak widać, nie jest jakimś super rzadkim amuletem. Tylko rzadko potencjał wskakuje. Hmm. Ciekawe, czy mogę po prostu... Aha, ale wtedy mi wskakuje na miejsce tego. To już niech tak będzie. Ale trzeba się naklikać. Dwa potencjały. Jeden. Ajdź, ajdź. Szkoda. Wielka szkoda. Zagadka Xintary z potencjałem. No, to nie jest częsty widok. Ale muszę przyznać, że wyjątkowo dużo tych poświęceń dzisiaj mamy. Może w końcu się trafi.
Te zielone to by mogli tak całkowicie zlikwidować tutaj z puli losowania. No tak moim zdaniem oczywiście. I wcale nie jest to stronnicze, dlatego żebym miała większe szanse wtedy. Nie, nie. No, weźcie. Kończą mi się amuleciki. No i dostaję poświęcenia, ale takie do poświęcenia. Jeden potencjał. Może te poświęcenia faktycznie z tym jednym potencjałem zostawię. Tak, dla draki. Potencjał. Jeszcze jeden później. No, hu. <laughs> To by było na tyle, jeżeli chodzi o amulety. Potencjał, potencjał, potencjał. Tu nie. I to tyle? Jeszcze raz przebiegnę tu. No tak, trzy z pojedynczym potencjałem.
Yes.
Pieniędzy nam troszkę przybędzie. To relikty, bo zostały nam runki.
Dużo tych reliktów wprawdzie nie mamy. Legendarny potencjał. Tu mamy pełno, nie? W ogóle <laughs> widzicie to? To jest wszystko z pojedynczym potencjałem. Nie wiem, na co to trzymam, na coś tam trzymam. Gdzieś tu... O! To jest jeden. Tak. Bo tu były dwa. A tu były trzy. I tu też jest dwa. Zapomniałam porozdzielać jeszcze. A tu już jeden. Trzy, dwa, dwa i reszta jedynki. Tyle mam serduszek. Dwa, dwa i trzy. Tak, tak, trzy plus to mam czwóreczki. To są moje czwóreczki. Tak sobie leżą. dwadzieścia sześć runek dominacji nam zostało. No nie mamy aż tyle reliktów. Potencjał. Zwykłe. Oczywiście szukam kodeksu. Krwawe pióro. Poświęcenie wymazanego naturalisty, ale tylko dwanaście Weaver's Will. Potencjał. szesnaście. No średnio jest te szesnaście. Od szesnastki ogólnie ja zaczynam sprawdzać, co jest. Najlepiej jakby była dwudziestka oczywiście. Oko Oreksji. Dziesiątka od razu na sprzedaż. A porządek sobie później porobię. Nie będę już zajmować waszego cennego czasu. O, dwa potencjały. Ale słabiutko. trzynaście.
No i jak widać, dużo Weaver's Will leci. Mamy szesnastkę. Mamy siedemnastkę. Mamy dwa potencjały. Trzynastki to nie patrzę, bez też nie. Jeden, jeden. Ale widzicie, te złoto rabusia nam się lubi z jednym potencjałem pojawiać. A tak to pozostałe wszystko z zeróweczki. Nie, to jeszcze. Ale tych mam dwójek tyle, że nawet nie wiem, czy odkładać tą jedynkę. Chyba nawet nie. Bo relikty robiłam przepowiednie.
Yes. Take care.
Miałam robić porządek osobno. Ale stwierdziłam, że mogę iść po przepowiednie. Polosować troszeczkę, bo sto tysięcy mam. To już trochę jest. Weaver's Will mamy. Widzicie, ja próbuję. Tu już mam kręcone, zwiększone obrażenia żywiołowe w czasie, stopień pierwszy i osiemnaście, czyli dziewiętnastka była. Coś pięknego. A tutaj no niestety osąd wskoczył. No tak to już jest. A tutaj mam szesnastki właśnie i się nie biorę za nie jeszcze. Piętnastkę nawet wzięłam. Przypadek. Tu mamy dwójkę. To są jedynki.
Yes.
Tylko na co pobrać? Amulety? Amulety i relikty chyba najlepiej. I runki? Nie no, nie mam amuletów, więc jaki to ma sens? Tu nawet mam wszystko przygotowane. Relikty i amulety. Pierścienie. Spaczenie trzysta. Och, to bym musiała troszeczkę spaczenie podnieść. Ale tysiąc siedemset pięćdziesiąt. Pierścienie. Amulet z potencjałem. No to szybko. pięćdziesiąt dziewięć tysięcy, tak? Cień orobyssa. Co tutaj jeszcze mamy? Sanktuarium czasu, stopień trzeci. Powiem wam szczerze, że to bym sobie mogła wziąć.
Amulet z potencjałem. trzysta raje. Kusi mnie ten poten- z potencjałem, ale jak no bardzo często mi dropi już z tym jeden potencjał. Więc troszkę szkoda mi tych punktów, bo lepiej wyjdę biorąc zwykłe. Czarne słońca. Skradziona lanca. Same bossy, no weźcie. Podziemia, bastion duchowego ognia. Jewelery. Jewelry. O, nawet. Chronomantka. Nie potrzebuję legendarnych. Szkoda punktów na to. Co to ma być, nie? Hero, sto sześćdziesiąt spaczenie. Mam wyższe. Amulet. Czyli tak mamy na chronomantkę wzięte. Tylko później najgorzej, jak się za dużo pobierze na jednego bossa, to... No cóż. Musimy przebierać co? Rządy smoków, to na pewno nie chcę. Licz. Lagon. Mroźny licz. Na zwykłym tym. Wygnany mak. Spaczenie sto. Nie ma nic innego? Nie. Bierzemy. Wieczne oko. Aha, pierścień to jest. Mroźny licz. Diamentowa matrona. Golem. Wygnany ma... Aha, pierścień. Hmm.
Ja zapomniałam o tym bugu, że później się nie da. Pierścienie. Hirot. Nie pójdę na zwykłego. Wieczne oko. Dawaj. Wygnany mag. O, coś fajnego. A tutaj? Skorupa. Jeżeli na samym początku znajdę maga, zabijam go i wyleci mi bardzo dużo itemów, to po prostu wychodzę teleportem z echa. Żeby nie musieć wybierać, tak, co podnosić, co nie. Jeżeli dalej by były jakieś mobki tam. Jeżeli jest na szefa, no tak jak tutaj. Śmierć, szef. Ale dopiero teraz nam zaczęło jakieś lepsze. Cesarz, trucheł. Wygnany mag, spaczenie trzysta. Szef. Warunek monolit. Majasa, komnata naczyń. Ach, nie, nie. Nie sprawdziłam fioletowych. Za późno, bo już przekliknęłam. Rzadki wróg monolit. Cztery tysiące nam zostały, więc już nie zaszalejemy. I fajne, cztery razy do zrobienia. Szef za siedemnaście tysięcy będzie następnym razem. Trochę przepowiedni mamy, także następny filmik oczywiście będzie, jakie sobie wypełniamy. Tymczasem dzięki bardzo za uwagę i do usłyszenia.